Dzień dobry. Witajcie, kochani. Długo zastanawiałam się, czy nagrać ten film, ale stwierdziłam, że no cóż, zostałam postawiona pod ścianą trochę, a jak to za chwileczkę się dowiecie. No więc trudno. Robię to. A dlaczego nagrywam ten film? Po pierwsze, nie dla siebie, ale dla kobiet, które doświadczają wszelakich form przemocy. Tak, przemocy, drodzy Państwo. Rozmawiam ostatnio dużo z różnymi kobietami. No, historie, które słyszę, są porażające. Ale nie tylko historie tych kobiet. Ich życie, moje życie, ale także sposób, w jaki środowisko lokalne często, nie mówię, że zawsze, tu jest promyczek nadziei, reaguje na takie sytuacje tekstem. Nie moja sprawa. Nie chcę mieć problemów. Nie będę chodził po sądach. Boję się tego sprawcy. Ja wspieram cię, ale nic więcej nie zrobię. Albo nawet nie chcę o tym słyszeć. To twoja sprawa. Po prostu. Ja mam swoje problemy. Nie chcę słyszeć. No drodzy Państwo, naprawdę. Często, jeżeli kobieta mówi o swoich problemach, i tu generalizuję oczywiście, ale w moim przypadku, o może nie, powiem tak, kiedy ja mówię o sytuacjach problematycznych, to znaczy, że robię to po coś. Ale nie po to, żeby, nie wiem, temu sprawcy coś zrobić, ale po to, aby zadbać o swoje i moich dzieci bezpieczeństwo. Żebyście wiedzieli, co się dzieje wokół i byli uważni, czy nie dzieje się coś złego. Tak po prostu. Więc oprócz tego, że ten film, to nagranie ma dla mnie przynajmniej wartość taką edukacyjną i to oprócz tego jest też moją prośbą.
Moją dużą prośbą o czujność w internecie, w realu, na różnych platformach internetowych. Czy nie pojawia się tam w dziwnych kontekstach moje imię, moje nazwisko, mój numer telefonu, a może nawet i adres. Bardzo będę wdzięczna za wszelką informację. Będę również wdzięczna za wszelką informację, jeżeli w realu ktoś przychodzi i po prostu robi pewne rzeczy przeciwko mnie. Czy opowiada Wam o mnie różne rzeczy, które, jak widzicie, po moich działaniach są niezgodne z wartościami, jakie wyznaję. Tutaj, moi drodzy, nawiązuję do oczywiście mojego stalkera. Ja nie będę tu opowiadać i pokazywać wszystkiego, co dzieje się w moim życiu, bo to nie o to chodzi. Mogę Wam powiedzieć tylko, że po prostu moje życie jest jak serial. Serial na Netflixie. I ciągle czekam tylko, jaki będzie zwrot akcji. I tych zwrotów akcji nie wymyślam ja. One mnie zaskakują. Powiem Wam tak. Ten film robię też dlatego, że sytuacje wyszły już mocno poza internet. W czerwcu spotkałam się z sytuacją bardzo trudną i wręcz nie do uwierzenia, ponieważ pamiętacie, jak były to takie wielkie opady, nie? To były podtopienia. U mnie w domu nigdy nie zalewało piwnicy, nie mieliśmy nigdy takich problemów. Niestety dzień przed tymi podtopieniami rano, jak wyszłam na zewnątrz działki, zobaczyłam, że rura od rynien, która wyprowadza wodę, jest zatkana pianką montażową. Ja tutaj Wam zaraz pokażę, żeby nie było. Tutaj jest, moi drodzy, widzicie bardzo duże ikony, widać piankę montażową, zatkaną rurę. Druga tutaj jest wyjęta pianka montażowa. Kolejna rzecz, ponieważ pojechałam wtedy do Krakowa, po powrocie kolejny raz rura została zatkana pianką montażową.
Tu widzicie, jest nóż, na którym widać, że po prostu jest to no mokre po prostu, jest to świeża pianka. Wyjęliśmy te dwie pianki. Niestety na wieczór okazało się, że ponownie została zatkana rura. No a tym razem w nocy padał bardzo duży deszcz i jak widać tutaj na zdjęciu poniżej, zalało nam piwnicę i to kilkadziesiąt centymetrów. Wezwaliśmy straż, woda była odpompowywana, no nie wiem, czy z pół godziny nawet, no bo dłużej. Jak widać po wyjęciu tej pianki montażowej okazało się, że tam jest nie tylko pianka, ale również top zrobiony z ubrania po prostu. Wręcz tak. Tutaj jeszcze możecie w kolejnych zdjęciach, skoro już na tych zdjęciach jestem, to jest ostatnie moje odkrycie kilka dni temu, a stało się to pewnie, nie wiem, z półtora tygodnia temu. Została obcięta, przycięte, zobaczcie tutaj poniżej, kabel od wiaty z prądem całym do wiaty został przecięty. Nie mamy prądu w wiacie, ale to, że nie ma prądu, to jest jedno, ale druga rzecz niestety, no było to niebezpieczne, tak? Mogło być jakieś zwarcie i mogło doprowadzić to do pożaru. Zarówno piwnica, również zalanie piwnicy również było niebezpieczne z tego samego względu, że mogło być jakieś zwarcie, ktoś mógł wejść do tej wody i mogło go porazić prądem, prawda? Mogło się naprawdę dużo rzeczy zdarzyć. Ponieważ w ogóle nawet nie byliśmy przygotowani na to, że coś może być w tej piwnicy. Także, drodzy Państwo, film ten nagrywam właśnie dlatego, że zależy mi na bezpieczeństwie mojej rodziny. I chcę i proszę Was o taką uważność na to, co się dzieje wokół mnie. Jeżeli spotykacie się z sytuacjami godzącymi we mnie, na dawanie mi znać. Jeżeli nie chcecie zeznawać, to chociaż, nie wiem, a rozmawialiście z tą osobą o mnie, to po prostu, nie wiem, napiszcie cokolwiek, żebym miała jakiś dowód, że dzieją się sytuacje. Naprawdę. Ja wszystko zgłaszam na policję. Ponad rok. Mam już dwie teczki założone tej sprawy. Toczy się śledztwo. Także, mój drogi, wiesz o tym, że toczy się śledztwo. Tak. Natomiast policja no działa jak działa, no formalności pewne są, więc w tej chwili wszyscy są na urlopach, a ja po prostu nie czuję się bezpiecznie we własnym domu.
I drodzy Państwo, chciałam się jeszcze Was zapytać, mieć taką prośbę do Was, czy znacie kogoś, jakąś firmę, która byłaby w stanie naprawdę po kosztach, albo macie możliwość, nie wiem, wymieniacie stare jakby kamery, jakiś system monitoringu wokół domu. No ponieważ muszę zamontować sobie kamerę, a przyznam, że w mojej sytuacji obecnej nie mam na to dużo funduszy, więc byłabym wdzięczna, jakbyście dali mi znać, do kogo mogę się zwrócić, kogo zapytać, kto mógłby mi to wycenić w dobrej cenie, albo kto miałby jakiś niepotrzebny sprzęt, czy nawet za, nie wiem, reklamę na płocie, żeby zrobić taki monitoring wokół domu. No moja sytuacja jest jaka jest. I naprawdę, drodzy Państwo, przemoc nie jest wstydem dla ofiary. Jakakolwiek by nie była. Internetowy hejt, internetowa przemoc, stalking w przeróżnych formach jest winą osoby, która tą przemoc robi. O tym pamiętajcie. I pamiętajcie też o tym, żeby być uważnym na to, co jest wokół was, na ludzi wokół was. Ponieważ naprawdę rozmawiam z wielką ilością kobiet, ludzi doświadczających przemocy. I to jest straszne. O tym się nie mówi. To jest coś, co naprawdę jest zamiatane pod dywan, o czym nie wypada powiedzieć. A przepraszam, dlaczego? Dlaczego nie wypada? Niech się wstydzi ten, kto to robi. A poza tym, drodzy Państwo, ile razy już widzieliśmy w telewizji morderstwa i różne ciężkie sytuacje czy pobicia. I co? Gdzie byli sąsiedzi? Gdzie była rodzina? Te osoby naprawdę mówią. Często, oczywiście nie zawsze, pewnie, nie zawsze. Ale jak już jest taka sytuacja podbramkowa, to myślę, że w jakiś sposób komunikują. Tylko trzeba być uważnym. Może ktoś nie powie bezpośrednio. Trzeba być uważnym. Ja mówię, nie jest moją intencją Jakby opowiadanie temu światu, o tym światu, co się dzieje. I w ogóle robienie z tego jakieś, nie wiem, po prostu chcę, mówię też w imieniu tych osób, które nie mówią. Bo wiecie, ja jestem społeczniczką nawet w takich sytuacjach. Po prostu. Jestem zszokowaną skalą po prostu przemocy. Naprawdę. Wszelakiej. Ekonomicznej, psychicznej, już nie mówię o fizycznej. Naprawdę, drodzy Państwo. Bądźcie uważni. A wy, drogie kobiety, ponieważ tak, w większości statystycznie to kobiety są ofiarami takiej przemocy w rodzinach czy w ogóle. Szukajcie pomocy. Szukajcie pomocy, rozmawiajcie z rodzinami. Jeżeli nie wiecie, co robić, <clears throat> najbliższy ośrodek interwencji kryzysowej, porozmawiać, zapytać się, jakie można kroki podjąć. System jest straszny. System moim zdaniem nie jest wspierający. Ale coś trzeba zrobić. Nie można tego zostawić. Naprawdę. Szkoda życia. Szkoda życia waszego, waszych dzieci, waszych najbliższych. No, dziękuję tym, co dotrwali do końca.